Mili Państwo, dziś Międzynarodowy Dzień Pracoholików. Warto zapamiętać. Gdyby ciężką pracą można się było wzbogacić, najbogatsi na świecie byliby niewolnicy harujący w kamieniołomach. Mieszanka firmowa na dziś, słynne cytaty filmowe z dzieł zagranicznych. Film Żywot Briana grupy Monty Pythona, Palestyna, czasy Jezusa i Uzdrowiony trędowaty się żali. Włóczyłem się, nikomu nie wadząc, aż tu nagle zjawia się on i mnie uzdrawia. Cóż, byłem dobrze zarabiającym trędowatym, a skutkiem tego stałem się bankrutem bez środków do życia. A skoro się już zgadało na te tematy, to jeszcze anegdota biblijna. Ostatnia wieczerza, za stołem Pan, apostołowie, stoły uginają się od jadła i napitku. Mistrzowi coś się jednak nie zgadza w tym obrazku. Trąca Piotra i pyta: Piotrze, skąd mieliście pieniądze na to wszystko? Przecież my jesteśmy tacy ubodzy. Nie wiem, panie, odpowiada Piotr, ale podobno Judasz coś sprzedał. Zwierzenia wyczytane w internecie, naturalnie anonimowe. Nigdy nie przechodzę obojętnie obok czyjegoś nieszczęścia. Zawsze zatrzymuję się, żeby się pośmiać. I dalej, lepiej być znanym pijakiem niż anonimowym alkoholikiem. I jeszcze dalej. Taki już jestem, złego nie pamiętam, muszę sobie zapisywać. Historia każe nam 12 sierpnia cofnąć się bardzo głęboko w przeszłość, bowiem to tego właśnie dnia, ale roku 30 przed naszą erą Kleopatra, królowa Egiptu i ukochana Juliusza Cezara oraz Marka Antoniusza, rozstała się z tym światem z własnej ręki. Sama Kleopatra rodowitą Egipcjanką nie była, ale po objęciu tronu ogłosiła się córką Re, egipskiego boga słońca, żeby wzmocnić swoją pozycję. I więcej, kiedy Rzym, który kontrolował część terenów jej nowej ojczyzny, zaczął słabnąć, ona sama wdarła się do pałacu królewskiego w Aleksandrii, gdzie przebywał Cezar. W dodatku, jak głosi legenda, zawinięta w dywan, który rozścielono wraz z zawartością, czyli piękną królową przed stopami Cezara. A potem to już nastąpił ciąg dworskich intryg, w których znajdziemy i dyskretną willę pod Rzymem, gdzie Cezar przechowywał Kleopatrę jako swoją nałożnicę, i sztylet, i truciznę, którymi regulowano porachunki dworskie. No i ten smutny finał. 12 sierpnia 30 roku przed naszą erą Kleopatra, jak głosi legenda, pozwoliła, by w jej ciało wpiła się żmija, którą zresztą królewski ród egipski miał w herbie. Piękne to, patetyczne i nadawało się wprost do Hollywood, bo przecież nie było piękniejszej Kleopatry w dziejach niż ta o twarzy Elizabeth Taylor, co po latach przyznaje i z samym sobą się zgadza Wiesław Kot.